W dzisiejszym odcinku z serii Najgłupsze wypowiedzi polityków przedstawiam Wam 5 najgłupszych wypowiedzi posłanki Platformy Obywatelskiej, byłej minister sportu, pani Joanny Muchy. Linki do cytatów znajdują się w opisie pod nagraniem.
Program 500+, może tylko nadmienię jednym zdaniem, program 500+ wycofał z rynku pracy ćwierć miliarda Polaków. I to są głównie kobiety.
Pani Joanna z tą liczbą chyba jednak trochę przesadziła. Jako minister sportu pani Joanna powinna mieć jakąś wiedzę o sporcie. Podczas spotkania poświęconego organizacji meczu o Superpuchar Ekstraklasy pani Joanna spytała, kto wybrał drużyny do tego meczu. Na początku myślałem, że to jakiś żart, ale pani Joanna sama się przyznała, że rzeczywiście zadała takie pytanie.
Dzisiejsza partia rządząca uważa, że rządzenie większościowe i przegłosowywanie większościowe to jest demokracja, to jest bolszewizm. Dokładnie bolszewizm, a nie demokracja.
Chyba nie muszę tłumaczyć, że jeśli wybrana przez obywateli w wolnych wyborach partia rządzi i przegłosowuje ustawy, to właśnie to jest demokracja. Pani Joanna z jednej strony kocha demokrację i wolność, a z drugiej strony mówi coś takiego. Ktokolwiek przejmie władzę po PiS, a mam nadzieję, że tak się stanie za 2,5 roku albo wcześniej, nie wyobrażam sobie, żeby nie rozliczył ludzi, którzy zrobili ten bałagan. Ich trzeba wyeliminować na stałe z życia publicznego. Na koniec zostawiłem najbardziej znaną wypowiedź pani Joanny odnośnie hokeja na lodzie.
Jest pani w stanie dotrzeć, nie wiem, do problemów trzecioligowego hokeja na lodzie?
Proszę mi wierzyć, że te problemy już są opracowywane w resorcie, chociaż one oczywiście są gdzieś tam na, nie wiem, 35. miejscu albo 98. W tej chwili.
Znaczy, za trzecioligowy hokej to się pani nie bierze, bo tej ligi nie ma, ale tak przykładowo mówię.
I to wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałem. Jeśli macie pomysł, kto mógłby się znaleźć w następnym odcinku z serii Najgłupsze wypowiedzi polityków i znacie jakieś ciekawe wypowiedzi tego polityka, to swoje propozycje możecie mi zostawić w komentarzach pod nagraniem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do usłyszenia wkrótce.